Nie wyobrażam sobie tak bez tańca życia, bo jest dla mnie bardzo ważne.
Taniec klasyczny jest to technika, którą trzeba nabyć, żeby w ogóle się pięknie ruszać. Natomiast trzeba mieć wyjątkowe predyspozycje, żeby to robić w pełni profesjonalnie. I ja od zawsze, a pracuję już z młodzieżą i z dziećmi 18 lat, poszukiwałam w każdej osobie czegoś wyjątkowego.
Y tú descansarás, me soñarás en los pájaros.
Większość osób jest zafascynowana baletem, bo to jest piękna dyscyplina, piękna sztuka. Natomiast potem, jak już przyjdą, trafią do szkoły, to myślę, że ich po prostu to bardzo dowartościowuje, daje im chwilę wytchnienia właśnie w codzienności, jest jakimś celem. Od najbardziej prozaicznego celu, jakim jest zrobienie szpagatu, poprzez zrealizowanie wspólnie w grupie spektaklu, a to jest praca właśnie społeczna, praca grupowa, uczą się ze sobą przebywać, siebie wspierać.
Wszyscy są dla siebie mili, pomagają sobie w potrzebie. Jak ktoś coś zapomni, to pożyczamy.
Fajne jest to, że ta praca jest ten spektakl na koniec, o. Że to nie jest tylko ćwiczenie tak dla samego ćwiczenia.
El vino acaba, mis ganas también.
Myślę, że te dzieci i młodzież po prostu tym żyje na co dzień i to jest chyba najważniejsze. A to, że część z nich pójdzie w kierunku zawodu, no to jest dla mnie wielka satysfakcja.
Moja koleżanka tu chodziła i powiedziała, że to jest fajne, więc ja też tu przyszłam. Próbowałam i teraz tańczę do dzisiaj. Za każdym razem mi się podoba każde przedstawienie i za każdym razem uczę się czegoś nowego.
Szkoła jest szkołą popołudniową, jest to zajęcie dla wszystkich dodatkowe i uczniowie na ogół chodzą 2 razy w tygodniu, do 3, 4 maksymalnie. Nie jest to praca codzienna. W Stanach Zjednoczonych to już od lat tak pracują, jak ja w tej chwili. I jest to po prostu dla wszystkich naturalne. Tam chodzą na balet ludzie nie tylko w wieku lat 10, 4, ale chodzą na balet ludzie w wieku lat 30 i 50. Można się ustawić, można sobie wzmocnić kręgosłup, także jest to po prostu technika, która daje największe efekty, oczywiście ciężką pracą. W szkole mamy podział oczywiście klas ze względu na wiek, już również jest podział ze względu na umiejętności. Maleńkie dzieci w wieku lat nawet 3 trafiają do mnie i najczęściej jest to telefon zrozpaczonej mamy, której córka bardzo namawia ją, że chce iść na balet. Dla mnie jest to niesamowite, bo w wieku 3 lat dzieci nieraz nie umieją jeszcze mówić, a co dopiero ćwiczyć.
En el hechizo de una canción La sombra baila
Dzieci przychodzą minimum 2 razy w tygodniu. Zajęcia są od godziny zegarowej do półtorej, w zależności od wieku. I każda lekcja jest tą lekcją, prawdziwą lekcją tańca klasycznego, czyli baletu, gdzie się dzieci rozciągają, pracują przy drążku na środku sali. Każda z osób, która jest na lekcji, jest bardzo ważna i ma różne warunki, różne predyspozycje. Nawet w klasie, gdzie próbuję dobierać predyspozycjami, każde dziecko, każda dziewczynka jest inna i trzeba po prostu podejść do niej właśnie wyjątkowo, indywidualnie. Wtedy jest największy efekt pracy.
Ale jesteśmy z okresu chyba XVIII wieku.
Renesans barok.
Miedo me hace mal, no hay luz sin ti.
Każda osoba, która bierze udział w spektaklu, nie jest to jeden moment, 2 sekundy, tylko to jest kilka ładnych, konkretnych wejść na scenę. W dwuaktowym spektaklu jest co robić przez cały rok i co jest ważne, my przygotowujemy co roku nową premierę. To, co teraz się odbywa w Teatrze Muzycznym, już nigdy więcej nie będzie pokazane. Dziewczyny, ja płaczemy, bo to jest taki żal, cały rok pracy, tyle wkładu, a idzie to góra 5 razy, 4 razy, ale ja to lubię.
Y es ahí que estamos vivos, nos verás venir.